Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dziś Wam pokażę, jak ym, wykonać swoją pierwszą analizację za pomocą programu CCleaner. Więc wchodzimy w menu Start i wpisujemy CCleaner i powinno nam wyskoczyć. Przenosimy to na pulpit. Nie wiem, dlaczego to jest CCleaner skrót, ale tu miałem w koszu CCleanera zwykłego. Wiem, niedawno wywaliłem Audacity, tego komputera. I uruchamiamy program CCleaner i klikamy przycisk Analizuj. Pliki śledzące sto czterdzieści dziewięć i niepotrzebne pliki siedemdziesiąt osiem megabajtów. Klikamy przycisk Wyczyść wszystko. I teraz musimy poczekać. Ta operacja trwa mniej niż minutę. Proszę Państwa, i dalej. Ta cała operacja, proszę Państwa, trwa no, nie dłużej niż minutę, już mówiłem. Lecz system może się zawiesić, jak na tym przykładzie, proszę Państwa. Jeszcze jest jedno wytłumaczenie, czy niby da się odzyskać te pliki? Nie da się. Więc bardzo proszę Państwa o ostrzeżenie, daję Państwu, uwaga. Proszę Państwa, te pliki już nie zostaną odzyskane. Mamy tu inne opcje, którymi się możemy zająć w następnych filmach bądź materiałach. Bardzo jest też ważne, warto też usunąć pliki z autostartu, które